W kwietniu najbardziej utytułowana polska zawodniczka karate kyokushin zdobyła złoty medal Mistrzostw Świata. Później skupiała się tylko na trenowaniu młodszych zawodników. Agnieszki jednak z klubu w tym roku wynikowo nikt nie pobił.
Nie może się odbyć nic bardziej spektakularnego. Agnieszka jest trenerką przede wszystkim, ale jeszcze jest zawodniczką i tak jak powiedziałeś, Mistrzostwo Świata z kwietnia jeszcze należy do niej, także to jest ten najważniejszy sukces naszego klubu w tym roku.
Mąż i zarazem trener Agnieszki Sypień podkreśla, że kwietniowy start nie był ostatnim w jej karierze. Gwiazdę polskiego karate zobaczymy jeszcze w akcji.
Z tego co pamiętam, to chyba już sześć razy kończyła karierę. Do tej pory się to nie udało. Myślę, że teraz jeszcze też się to nie uda. Zbliżają się Mistrzostwa Świata w kwietniu wagowe, w których Agnieszka również zapowiada swój udział.
W dwa tysiące dwunastym roku sporo medali dla klubu zdobyli następca Agnieszki, czyli Patryk Sypień i Ewelina Urbanowska. Są także młodsi karatecy, którzy też robią znaczące postępy.
Jest Patryk, jest Ewelina, to są tacy nasi najlepsi zawodnicy, którzy startują zarówno w kategoriach jeszcze juniorskich, tak jak Ewelina, ponieważ do dwudziestego pierwszego roku jest aktualną mistrzynią Polski kategorii juniorskiej i wicemistrzynią Polski w kategorii senior. Patryk Sypień skończył już starty w, w kategorii junior, startuje już w seniorach. Z bardzo dobrym skutkiem, jest w tym roku dwukrotnym mistrzem Polski w kategorii wagowej, jak i w kategorii otwartej. Poza nimi mamy jeszcze zaplecze takie młodzie, znaczy trudno powiedzieć zaplecze, inne kategorie wiekowe. Są osoby, które zdobywają Mistrzostwa Polski w kategoriach młodszych, czyli junior młodszy, młodzieżowiec. Jest to Krystyna Szkodowska, która jest też aktualną mistrzynią Polski młodzieżowców w kategorii piętnaście szesnaście lat. Są jeszcze najmłodsi nasi zawodnicy, którzy bardzo godnie reprezentują nasz klub, nasz klub na wszystkich arenach krajowych, jak i zagranicznych.
Klub Sypieniów w mijającym roku debiutował w roli organizatora. Pod jego pieczą przeprowadzono Mistrzostwa Makroregionu Dolnośląskiego i Międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzieżowców.
To był nasz debiut organizacyjny. Ten debiut tak wyszedł z jednej strony, ze strony sportowej bardzo dobrze, ponieważ zdobyliśmy tam jako drużyna pierwsze miejsce. Ze strony organizacyjnej jeszcze troszeczkę musimy się nauczyć. Mieliśmy parę wpadek, no ale myślę, że to doświadczenie, które wynieśliśmy z tam, organizacji tamtej imprezy, pomoże nam przy organizowaniu następnych zawodów i poza sukcesem sportowym będzie również sukces organizacyjny.
Przed klubem kolejne wyzwania. Pierwszym istotnym startem w dwa tysiące trzynastym roku będą wagowe Mistrzostwa Europy.